Wczoraj byłem w urzędzie w Krakowie i dostałem taką oto ulotkę. Strefa czystego transportu. Co się dowiadujemy z tej ulotki? Że zanieczyszczenia z transportu, zwłaszcza tlenki azotu, zwiększają ryzyko chorób płuc, układu krążenia, alergii, szczególnie u dzieci i osób przewlekle chorych. Ale co się dowiadujemy jeszcze? Że kto wniesie opłatę pewną, czy tam dzienną, czy godzinową, czy nawet abonament miesięczny, może te dzieci i tych starców bezkarnie mordować. Czyli za pieniądze można szkodzić dzieciaczkom i staruszkom. I po co ja to mówię? Strefa czystego transportu to jest kolejna uchwała krakowskich radnych po zakazie krakowskim palenia w kominkach, który jest ewenementem na skalę światową, zakaz używania drewna w Krakowie. I obydwa te przepisy, obydwie te uchwały zostały uchwalone bez żadnych podstaw racjonalnych, faktycznych, bez żadnych badań naukowych. Po prostu widzi mi się radnych na podstawie jakiegoś nacisku, jakiegoś lobby. Przy uchwale antysmogowej krakowskiej wiemy, jakie to było lobby. Tutaj obawiam się, że chodzi po prostu o pieniądze. Gdyby radni krakowscy, bo za opłatą możemy sobie oczywiście wjeżdżać tymi starymi samochodami i wtedy już nic nie szkodzi, że ktoś od tego zachoruje albo umrze. Ale magistrat skasuje swoje. Gdyby teraz była uchwalana krakowska uchwała antysmogowa, to prawdopodobnie moglibyśmy za opłatą albo za jakimś abonamentem palić w tych kominkach, bo radni już się czegoś nauczyli. Ale czy rzeczywiście to, to będzie takie dla mieszkańców Krakowa bezpłatne skutki tej uchwały antysmogowej? Mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty, koniec roku. Od początku roku dwa tysiące dwudziestego siódmego wchodzi nam E T S. To jest taki unijny podatek od spalania paliw kopalnych, czyli za to, że ogrzewamy się gazem albo za to, że ogrzewamy się prądem. Tak, nie przejęzyczyłem się prądem, ponieważ prąd w naszych warunkach pochodzi w większości ze spalania paliw kopalnych. Za to, że ogrzewamy się tymi paliwami kopalnymi, będziemy płacić ten podatek E T S. To bardzo pasuje naszym rządzącym, ponieważ większa część z tego, z tej opłaty E T S zostaje w kraju. To jest po prostu taki dodatkowy podatek, który będzie można sobie rozdysponować na różne rzeczy. A zwali się to na Unię Europejską, no bo cóż, Unia Europejska kazała. Więc ten podatek E T S nie będziecie mogli Państwo z niego zrezygnować, powiedzieć sobie, no ja nie płacę, albo on nie przyjdzie w formie jakiegoś rachunku, czy w formie jakiejś faktury do zapłacenia. On będzie doliczony do faktury za energię elektryczną albo za gaz. I jak Państwo nie zapłacicie tego E T S-u, to odłączą Wam gaz albo prąd. I teraz mieszkańcy Krakowa, no cóż, ponieważ są skazani na ten gaz i na prąd, będą płacić, nie mają takiej alternatywy, a dobra wiadomość jest dla wszystkich poza Krakowem, czyli dla całego obwarzanka, dla całego województwa małopolskiego i w zasadzie dla całej Polski, że tam nie jest zabronione palenie w kominkach, a ponieważ drewno jest odnawialnym źródłem energii, energia czy emisja dwutlenku węgla, która pochodzi z drewna, bo oczywiście jest taka emisja w wyniku spalania, nie jest liczona do E T S, czyli do emisji mm, tych gazów cieplarnianych. Pamiętajmy, E T S obejmuje tylko spalanie paliw kopalnych, a drewno nie jest paliwem kopalnym, jest odnawialnym źródłem energii, w związku z czym nie jest objęte E T S-em. I wszyscy ci, którzy się ogrzewają drewnem, którzy się ogrzewają kominkami, ich koszty ogrzewania nie wzrosną, wzrosną koszty ogrzewania gazem i prądem. Co do przemyślenia, jeśli Państwo budujecie domy, to budujcie domy z kominami, bo mogą się przydać. Jeśli już macie domy z kominami, to instalujcie kominki, bo za rok może się okazać, że taki kominek czy piec na drewno, takie urządzenie na drewno bardzo ulży Wam w rachunkach.